Bajeczne czytanki.
Figle Małego Urwisa. Był sobie raz mały chłopiec o imieniu Tymek. Choć miał tylko siedem lat, jego energia mogłaby zasilić całe miasto. Był uroczy, ale miał jedną wadę. Był prawdziwym rozrabiaką. Nigdy nie słuchał rodziców, nie sprzątał po sobie, a zamiast pomagać siostrze, robił jej złośliwe psikusy. Chłopiec mieszkał w małym domku na skraju miasta, otoczonym pięknym ogrodem. Jego pokój był zawsze w nieładzie. Porozrzucane zabawki, sterty książek i niedojedzone kanapki ukryte pod łóżkiem. Mama często prosiła go, by posprzątał, ale on zawsze znajdował wymówkę, by tego nie robić. Lubił biegać po podwórku, skakać w kałużach, a najbardziej uwielbiał wymyślać najróżniejsze psoty. Wszyscy w rodzinie znali jego nieskończone pomysły na figle i czasem z niepokojem patrzyli na jego szeroki uśmiech. To oznaczało, że ma nowy plan. Zosia, jego starsza siostra, często przewracała oczami, gdy tylko coś nabroił. Była od niego o cztery lata starsza i ceniła sobie porządek oraz spokój, co było zupełnym przeciwieństwem zachowania Tymka. Kiedyś to się źle skończy, mawiała, ale chłopiec nigdy się tym nie przejmował. Dla niego życie było jedną wielką przygodą pełną śmiechu i zabawy, bez względu na to, czy komuś jego żarty sprawiały kłopot. Każdego dnia Tymek wymyślał nowe sposoby na psoty. Pewnego ranka podmienił pastę do zębów na bitą śmietanę. Kiedy tata zaciekle szorował zęby, poczuł słodki smak i spojrzał w lustro. Jego usta były całe biale i lepkie. Chłopiec śmiał się tak głośno, że prawie spadł z krzesła. Innym razem włożył do butów mamy wilgotne gąbki. Mama spieszyła się do pracy, wsunęła buty i z obrzydzeniem podskoczyła. Tymek! Krzyknęła. Ale chłopiec tylko parsknął śmiechem i uciekł do swojego pokoju. Najbardziej jednak uwielbiał robić psikusy swojej starszej siostrze, Zosi. Pewnego dnia wymienił jej krem na ręce na klej. Innym razem przefarbował wodę w jej butelce na zielony kolor. Zosia była wściekła, ale chłopiec nie przejmował się tym ani trochę. Pewnego dnia chłopiec wymyślił największy psikus w swoim życiu. Wpadł na pomysł, by w kuchni rozciągnąć przezroczystą folię tuż przy wejściu. Mama niosła duży garnek z zupą, a tata wracał z zakupami. Oboje wpadli prosto w pułapkę. Zupa rozlała się na podłogę, a zakupy rozsypały się na wszystkie strony. Rodzice byli wściekli. Chłopiec zamiast się śmiać, poczuł się dziwnie. Zobaczył zmęczoną minę mamy, która musiała teraz sprzątać cały bałagan, i tatę, który westchnął ciężko i odszedł do salonu. Chłopiec czuł się nieswojo. Po raz pierwszy jego psikus nie był śmieszny. Wtedy do kuchni przyszła Zosia. Spojrzała na niego i powiedziała: Czy ty kiedykolwiek pomyślałeś, jak my się czujemy po twoich żartach? Chłopiec nigdy się nad tym nie zastanawiał. Przez chwilę milczał, a potem wziął szmatę i zaczął sprzątać. Mama spojrzała na niego z zaskoczeniem. Przepraszam, powiedział cicho. Rodzice i Zosia uśmiechnęli się. Każdy może się zmienić, Tymku, powiedział tata. Ale musisz się zastanawiać, jakie skutki mają twoje żarty. Od tamtej pory chłopiec starał się być lepszym. Nadal był wesoły i psotny, ale jego żarty były teraz życzliwe. Zamiast psikusów zaskakiwał rodzinę miłymi gestami. Pewnego dnia zrobił dla mamy kawę, dla taty przygotował śmieszny rysunek, a dla Zosi napisał zabawny wierszyk. Wszyscy byli zdumieni. Nawet chłopiec poczuł, że dobrze jest widzieć uśmiech na twarzach bliskich zamiast ich złości. Pewnego dnia chłopiec postanowił sprawdzić, czy uda mu się znaleźć nowych przyjaciół. Wcześniej dzieci często unikały go, bo obawiały się jego psikusów. Teraz chciał udowodnić, że się zmienił. Podszedł do Karola i Oli, którzy bawili się na podwórku. Mogę się przyłączyć? Zapytał nieśmiało. Karol spojrzał na niego podejrzliwie. Nie wymyślasz znowu jakiegoś żartu? Nie, obiecuję. Chcę się po prostu pobawić. Ola uśmiechnęła się i podała mu skakankę. Dobra, ale bez numerów. Chłopiec skakał razem z nimi, śmiał się i bawił. Po raz pierwszy poczuł, że prawdziwa przyjaźń nie polega na psotach, ale na wspólnej zabawie. Kilka dni później w szkole odbył się konkurs na najżyczliwszego ucznia miesiąca. Ku zaskoczeniu wszystkich chłopiec otrzymał nominację. Jego nauczycielka powiedziała: Widziałam, jak bardzo się zmieniłeś. Pomagasz innym i jesteś życzliwy. Dlatego otrzymujesz to wyróżnienie. Chłopiec nie mógł uwierzyć. Nigdy wcześniej nie dostał takiej pochwały. Rodzice i Zosia byli dumni, a on sam poczuł, że bycie dobrym naprawdę się opłaca. Tymuś nauczył się ważnej lekcji, że psoty mogą być zabawne, ale nie powinny krzywdzić innych. Zrozumiał, że prawdziwa radość nie polega na robieniu komuś kłopotów, ale na sprawianiu, by ludzie się śmiali i byli szczęśliwi.
Bajeczne czytanki. Zasubskrybuj nasz kanał, by usłyszeć więcej.